Ta jedna rzecz odróżnia dobrego sprzedawcę od słabego. Co to jest? Ano jest to pewność siebie. Ta jedna rzecz wpływa niesamowicie na sprzedaż, ponieważ twój klient chce czuć pewność siebie, twoją pewność siebie, zarówno w wiedzy produktowej, jak i w wiedzy sprzedażowej. Teraz jak sprawić, by twoi handlowcy poczuli się bardziej pewni siebie? No tak jak już wspomniałem, przede wszystkim muszą poznać produkt. Jeżeli twój klient wyłapie podczas rozmowy, że handlowiec nie zna produktu, często nie będzie chciał od niego kupić. I niestety, ale w wielu firmach widzę ten problem, że handlowcy nie znają produktu. To jest podstawa podstaw, znać produkt. Na podstawie wiedzy produktowej dopiero tworzysz prezentację. Masz, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, analizę potrzeb. Znasz potrzebę klienta i teraz do tej potrzeby odnosisz się, tworząc prezentację. Ale żeby stworzyć dobrą prezentację, odnosząc się do potrzeby klienta, musisz znać znakomicie produkt. I tu nie chodzi o to, abyś ty opowiadał nie wiadomo jak wiele o tym produkcie, ale w momencie, w którym klient cię pyta, ty powinieneś znać odpowiedź na większość pytań. Jeżeli nie znasz, też takie sytuacje będą, więc warto, żeby w tym momencie, żebyś miał jakiś kontakt w swojej firmie do kogoś, kto na pewno udzieli odpowiedzi na pytanie twojego klienta, bo jeżeli klient zostaje bez odpowiedzi, to ciężko, żeby on dzisiaj coś zakupił, no bo on został bez odpowiedzi, a czym dłużej będzie trwał ten proces, że on jest bez odpowiedzi, ty masz mniejsze szanse na to, aby cokolwiek twojemu klientowi sprzedać. Dlatego tak bardzo istotna jest znajomość produktu i naprawdę zapraszając do swojej firmy, zatrudniając nowych handlowców, podstawą jest to, abyś nauczył ich znajomości produktu. No i oczywiście też dobrej sprzedaży, no bo potem mogą popełniać niestety drugi błąd. Mając wielką wiedzę na temat produktu, na temat firmy, mogą wejść i opowiadać, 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 opowiadać cały czas o tym produkcie, o tej firmie, no bo oni mają taką wiedzę. To jest coś, co ja robiłem na początku właśnie sprzedaży mojej, kiedy byłem jeszcze w M L M-ie, zanim trafiłem do jakiejkolwiek firmy, to popełniałem ten błąd, bo znałem produkt, znałem firmę i cały czas chciałem o tym opowiadać. A często słyszymy w ogóle, to jest najśmieszniejsza rzecz, jaką słyszę na temat sprzedaży, że dobry sprzedawca powinien dużo mówić. No nie, jest wręcz odwrotnie. Ty masz słuchać swojego klienta, zadawać mu odpowiednie pytania, słuchać tego klienta. Twój klient powinien więcej mówić, a ty tylko odnosić się do tego, co on ci opowiada. Ale w momencie, w którym on zadaje ci pytanie, ty musisz być pewny siebie, pewnie odpowiedzieć i czuć tą pewność w sprzedaży, w prowadzeniu tak naprawdę, o czym będziemy sobie mówić w następnym odcinku, w prowadzeniu swojego klienta przez cały ten proces sprzedażowy, ponieważ twój klient jest nieco jak małe dziecko. Tak jak małe dziecko, które chce być pociągnięte za rękę i przeprowadzone przez cały proces sprzedaży. I tak samo właśnie jak małe dziecko, twój klient chce mówić tylko o sobie. Idź do małego dziecka i zacznij mu opowiadać o tym, co u ciebie w pracy, co się działo. Kompletnie go to nie interesuje. Małe dziecko interesuje to, co się dzieje wokół niego i tylko i wyłącznie jego temat. No i dlaczego my wiemy, że z małymi dziećmi trzeba tak postąpić, a z klientami nie postępujemy w taki sposób? Więc zapamiętaj to, zwróć na to uwagę i pamiętaj, żeby traktować swojego klienta trochę jak małe dziecko, czyli że masz mu pozwolić mówić o sobie, skupiać się tylko i wyłącznie na nim, nie na swoim produkcie, nie na swojej usłudze, skupiać się na nim i przeprowadzić go przez cały proces z pewnością siebie, bo dziecko chce czuć, że mama, tata, opiekun jakikolwiek jest pewny siebie i ty musisz być pewny siebie, musisz być pewny siebie wiedzy na temat produktu, żeby mu zaproponować coś na jego problem i pewny siebie wiedzy sprzedażowej, całego tego procesu. I to wszystko sprawia, że twoja sprzedaż jest znacznie skuteczniejsza. Więc zobacz, jak to wygląda u ciebie, jak to wygląda u twoich handlowców i zastanów się nad tym.